Oddział jest potrzebny jak najbardziej dla dzieci. Tym bardziej, że osoby na przykład, które nie mają z kim zostawić, tak jak ja mam sytuację, nie mam z kim zostawić dziecka i muszę prosić koleżankę, to jak ja będę dojeżdżać do Leska czy do Brzozowa? To jest kategoryczna sytuacja, absolutnie. Poza tym tu są bardzo dobrzy lekarze i pielęgniarki, jest opieka dla dzieci, dla matek. Nie, nie, nie zgadzam się. Jak moje dziecko choruje co roku. Co roku choruje i po prostu gdzie ja będę leczyć dziecko? To jest sytuacja krytyczna po prostu dla mnie, absolutnie.
Dla mnie to jest ogólnie czysta głupota, ponieważ na przykład wczoraj dostał spadek cukru i nie zdążyłabym do Leska czy do Brzozowa dojechać z nim. Bo miał tak niski spadek cukru, że prawdopodobnie już by nie był do uratowania. A tutaj od razu przyjechaliśmy i zajęli się nim, od razu mu cukier podali. Dużo jest tutaj dzieci z okolic, czy z Pakoszówki, czy z okolic Sanoka. No, matki tu przyjeżdżają, są tutaj dobrzy lekarze i nie wyobrażam sobie, żeby tutaj ten oddział zlikwidowali. Oceniam ten oddział na bardzo dobry. Nie jestem tutaj pierwszy raz, z pierwszym synem też tutaj dosyć leżałam. I pielęgniarki, i lekarze są bardzo mili i miła atmosfera. Można przy dziecku być, pielęgniarki są z chęcią, z pomocą idą do takich dzieci.
Że jest potrzebny, no bo tu jest strasznie dużo wiosek w okolicy Sanoka. No teraz jakby tak trzeba było te dzieci wieźć do Krosna, jak tam też tyle wiosek należy do tego szpitala, no to się wszyscy nie pomieszczą, jak tu nieraz. Jak jest epidemia grypy, to brak łóżek i wszystkiego, a co dopiero jeszcze tam wieźć dziecko tak daleko, jak tutaj dwa kroki do miasta. A poza tym taki duży Sanok, no to wstyd, żeby szpitala nie było na taki duży ten powiat, czy to... No a tak samo dopiero odnowione łóżka, wszystko nowe z Wielkiej Orkiestry i co to będzie na darmo wszystko leżało? No to wstyd.
Zostaliśmy zapewnieni o tym, że będziemy pracować na dotychczasowych warunkach w oddziale dziecięcym. Zostaną zatrudnione 3 kolejne panie pielęgniarki i nie będzie likwidacji żadnych łóżek w oddziale dziecięcym. Informacje, które krążyły szerokim łukiem wokół naszego szpitala o rzekomej alokacji naszego oddziału, też nie potwierdziły się. Zostaliśmy zapewnieni, że nasz oddział będzie funkcjonował w naszym mieście i nie będzie żadnego przenoszenia. Ilość łóżek 30, którą obecnie posiadamy na naszym oddziale, jest to minimalna liczba łóżek, przy którym możemy pracować w sposób wydajny. Nie musimy wtedy bać się o sytuacje, które mogą wystąpić w okresie sezonu, kiedy musimy przyjmować znacząco większą ilość dzieci do oddziału. Nie musimy bać się tego, że będziemy odmawiać dzieciom przyjęcia do oddziału dziecięcego. Nasz powiat posiada ponad 100 tysięcy mieszkańców i bezpieczeństwo zdrowotne dzieci przebywających i żyjących na naszym terenie wymaga tego, żeby było co najmniej te 30 łóżek, tak żebyśmy mogli w sposób prawidłowy, komfortowy móc prowadzić leczenie i diagnostykę tych dzieci.